Ciągniki rolnicze Kubota, japoński producent, e, gama ciągników e, o mocy od trzydziestu do w tej chwili największe modele stu osiemdziesięciu koni. Ciągnik Kubota to na pewno bardzo dobry silnik, silnik również producenta japońskiego, silnik Kubota, silnik diesel, który charakteryzuje się bardzo niskim zużyciem paliwa. Są to bardzo ekonomiczne maszyny. Ciągnik Kubota to również bardzo zwrotna maszyna, która na pewno będzie pomocna przy gospodarstwie. Ciągniki oferowane przez firmę Agromix są na terenie województwa wielkopolskiego i dolnośląskiego. Jesteśmy jednym z dealerów tej marki w Polsce. Zapewniamy pełną obsługę dla tych maszyn, zapewniamy części zamienne, pełen serwis. Warto nadmienić, iż producent Kubota oferuje w Polsce gwarancję trzyletnią na każdy, każdy ciągnik rolniczy tej marki. Również widzimy z roku na rok coraz większe zainteresowanie tym produktem wśród naszych rolników, co również potwierdzają cyfry w rejestracji, ponieważ powoli jest to ciągnik, który znajduje się w pierwszej piątce najbardziej popularnych ciągników rolniczych w Polsce. Zapraszamy do Rojęczyna, zapraszamy do naszej filii w Świdnicy, gdzie można zobaczyć, gdzie można przetestować maszynę i zapoznać się z aktualną ofertą.
Dział części zamiennych firmy Agromix w swojej stałej ofercie posiada e, gamę e, części do takich marek między innymi jak e, Krone, Manitou, e, Kubota, Tecnoma, Amazone. Posiadamy również części do takich marek jak John Deere, e, Lemken, e, Väderstad oraz Grupa Kverneland. Zajmujemy się również dystrybucją e, olei i środków smarnych firmy e, Fuchs. Zarówno jeżeli chodzi o maszyny krajowe, jak i zagraniczne, do każdego rodzaju sprzętu możemy dobrać odpowiedni olej. Współpracujemy bezpośrednio z zagranicznymi oraz krajowymi producentami, jak i dostawca, dostawcami, dzięki czemu e, gwarantujemy szybką dostawę oraz atrakcyjne ceny.
Ładowarki teleskopowe Manitou, gama maszyn rolniczych, które oferujemy w firmie Agromix Rojęczyn. Maszyny w zależności od potrzeby gospodarstwa odpowiednio dopasowane do wielkości, do wielkości, do potrzeb danego klienta. Mamy maszyny mniejsze, które charakteryzują się mniejszą budową, czyli szerokość maszyny już od stu osiemdziesięciu centymetrów, wysokość do dwóch metrów. Maszyny mniejsze, kompaktowe, które zmieszczą się do naszych budynków inwentarskich, do naszych hal, ale również gama maszyn większych, które często wykorzystujemy w pracach polowych przy załadunku obornika, przy załadunku buraków czy innych płodów rolnych. Ba-, najbardziej popularne maszyny w naszych gospodarstwach o wysokości podnoszenia siedem metrów i udźwigu około trzech i pół tony. W tych maszynach silniki firmy Deutz. W zależności od potrzeby klienta i zastosowania wyposażamy ładowarki teleskopowe w odpowiednie narzędzia, łyżki uniwersalne o różnej szerokości i pojemności, narzędzia typu chwytak do zbioru, do przetransportowania bel ofoliowanych, narzędzia do obornika, do zbioru słomy. Jako Agromix jesteśmy dealerem maszyn Manitou w województwie wielkopolskim. Zapraszamy do naszych przedstawicieli handlowych, zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą.